Hejówka to Kremówka, witam was bardzo na moim kanale w kolejnym odcinku. A dzisiaj odcinek z okazji trzech tysięcy subskrypcji na moim kanale. Bardzo wam dziękuję, bardzo, bardzo, bardzo. To dzięki wam mamy taką liczbę i naprawdę bardzo wam dziękuję. A w dzisiejszym odcinku przedstawię wam top trzy moje wpadki jako początkujący gracz Star Stable Online albo śmieszne zdarzenia. One są... Pierwszy punkt jest naprawdę mocny, moim zdaniem, przynajmniej nie słyszałam, żeby ktoś go popełnił. I tak są one prawdziwe, wydarzyły się naprawdę, nie wymyślam. Więc no, zapraszam do oglądania. Może to nie jest wpadka, ale chciałam to napisać, bo w sumie jest to ciekawe. Pamiętam kiedyś jakaś moja znajoma na znajomych, znajoma na znajomych, na czacie dla znajomych, że zna bug na darmowe Starcoinsy, ale coś tam ich w końcu nie napisała, jaki to jest bug. I zapytałam się na globalnym, czy zna ktoś jakiś bug na darmowe Starcoinsy. Jednak byłam zachłanna na Starcoinsów, a wiecie, szkoda kasy. Ale w ogóle bug na Starcoinsy jest to tak bezsensowny pomysł, bo wiadomo, że w końcu tak czy siak Star Stable zabierze ci te Starcoinsy, plus jeszcze da ci bana, więc pomysł i logika tu nie, to się nie łączy. Pamiętam, któregoś dnia bardzo chciałam fryza, bardzo na niego czekałam, pamiętam od dłuższego czasu jeździłam tylko na kucyku na startowcu, bo nie miałam żadnych Starcoinsów, a bardzo chciałam tego fryza, który był jeszcze najdroższym koniem w grze. No i w środę wchodzę na Star Stable, patrzę, oburzona, nie dali mi Starcoinsów. Wkurzona, piszę na globalnym, czy wam też nie dodali? I ktoś pisze, że w sobotę dodają. Ja takie, a no tak. No ale wtedy byłam zawiedziona w sumie, bo jednak czekałam na te Starcoinsy, nie dodali. Sobota. No, a myślałam, że, bo jakby tak nigdy nie zauważyłam, że w sobotę dochodzą mnie w środę. Jednak środa aktualizacja, myślałam, że od razu też star- Starcoinsy dochodzą. No ale nie. To jest mocne. Tak, to jest prawdziwe. Myślałam, że boty, jak się do nich zawsze podjeżdża, piszą na przykład hejka. No i chyba pewnego dnia robiłam zadania w Jarlaheim i przyjeżdżam i ktoś mi mówi hejka. No i wkurzona, bo mi się śpieszy. No ale odpisuję, hejka, nie będę chamem. Czekam, czekam na odpowiedź, nie odpowiada. Co to ma być? Wkurzona. Po- jadę dalej. No i tak się skończyła moja opowieść z tym. I pamiętam, jak sobie grałam kiedyś z Delfiną yy, i powiedziała mi, czemu one mówią do mnie hej, a ja nie odpisują mi. Delfina mówi, że to są boty. Hmm, ciekawe. Ale w ogóle ciekawy pomysł ze strony Star Stable, żeby boty pisały hej, bo jakby i tak z nim nie porozmawiam, więc po co piszą hej?
To były wszystkie moje wpadki. Chciałam zrobić ich dziesięć, ale jednak okazało się, że nie mam tylu, to mówię w pięć. No i tak myślę, jakie to były wpadki. No i się okazało, że mam tylko trzy, więc no, dużo ich jakoś nie było, jakichś takich, wiecie, pospolitych nie brałam, bo to jest normalne, ale takie śmieszniejsze powstawiałam. Więc bardzo dziękuję za obejrzenie i do następnego. Pa, pa!